Witam was w moim nowym Zagrajmy w Max Payne. Gra wydana w 2001 roku produkcji Remedy Entertainment. Co by wam powiedzieć o tej grze? Gra jest bardzo fajna. TPS, czyli tak zwane kamera jest za bohaterem, za postacią. Będę grać na poziomie... No jak widzicie, grałem w tą grę tylko raz wygrałem tą grę. Na tym najniższym poziomie, później nigdy w tą grę nie grałem, teraz jest mój drugi raz. Na pewno nie będę spoilerować, ponieważ nie pamiętam, co się w tej grze dzieje dokładnie. Jedynie początek i trochę końcówki. No dobra, spróbuję na tym średnim, ale proszę się nie śmiać.
Uwaga, sprawdzić, co się dzieje przy Azir Plaza.
Potwierdzam. Centrala, powtórz adres.
Azir Plaza, powtarzam, Azir Plaza.
Strzelanina na dachu, strzały przy Azir Plaza. Powtarzam, strzały przy Azir Plaza. Walą jak na wojnie. Potrzebne wsparcie. Centrala, przyślijcie dodatkowe jednostki. Funkcjonariusz w niebezpieczeństwie.
Proszę powtórzyć, proszę powtórzyć. Uwaga wszystkie jednostki, alarm. Funkcjonariusz przy Azir Plaza w niebezpieczeństwie. Powtarzam, Azir Plaza.
Nikt nie przeżył. Ostatni wystrzał był jak wykrzyknik, który podsumował wszystko, co doprowadziło mnie aż tutaj. Zdjąłem palec ze spustu. I tak to się skończyło. Żeby jednak miało to jakiś sens, muszę się cofnąć o 3 lata, do tego wieczoru, kiedy zaczęło się moje cierpienie.
Pracowałem wtedy w nowojorskiej policji, Manhattan, posterunek Midtown Północ, przedsionek piekła.
Kiedy zacznie pan dla mnie pracować, detektywie Payne?
Jako tajniak w jakiejś dziurze, wybacz, Alex. Michelle i mała są ważniejsze. Widzisz? To moja ostatnia fajka. Palenie szkodzi dziecku.
Prawdziwy z ciebie harcerz, Max.
Do zobaczenia, Alex.
Jesteśmy umówieni na pokera w czwartek, tak?
Znów wyjdziesz spłukany. Żyło mi się dobrze. Zachód słońca w piękny letni dzień. Zapach świeżo skoszonej trawy. Głosy bawiących się dzieci. Dom po drugiej stronie rzeki, w Jersey. Piękna żona i córeczka. Amerykański sen, który się ziścił. Kochanie, wróciłem! Ale sny lubią się zamieniać w koszmary, gdy tylko odwrócisz wzrok. Słońce szybko chowało się za horyzontem, a po niebie rozlewał się złowieszczy mrok. Michelle, skarbie, jesteś w domu?
Okej, no to zaczynamy naszą przygodę.
Co to jest do diabła?
Będę wam pokazywał każde takie opisy przedmiotów lub też dziwnych zdarzeń i tego typu rzeczy.
Na ścianie narysowano coś paskudnego. Zapowiedź przyszłych wydarzeń. Strzykawka z trucizną, magiczny symbol pełen ohydnych znaczeń.
Idziemy. Wow. Telefon.
Słuchaj, ktoś włamał się do mojego domu. Wezwij policję.
Czy to pan Payne?
Tak, ktoś się tu włamał i wciąż jest w środku. Proszę.
Świetnie. Niestety nie mogę panu pomóc.
Kto mówi? Halo?
Oj, zła kobieta. Aha, dobrze, ale to chyba nie będzie potrzebne. No, chyba, że się kiedyś zapomnę przez przypadek.
Nie dotykaj mojego dziecka!
O!
Nie patrz się! Nie!
Michelle!
Nie! Nie! Max!
A idę!
Michelle!
Kurde, zablokowane drzwi. O tam.
Załatwię cię! Nadchodzi.
Stój! Policja, rzuć broń!
Umrzesz! Załatwię cię!
Możecie się śmiać.
Boże.
Nie, nie możecie śmiać. Oh my god. Nie, nie lubię tej melodyjki. Przepraszam.
Ciała upadłych aniołów!
Nie, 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 o Boże, Michelle, skarbie!
Najgorszy moment w grze, chyba. Dobrze, że zdjąłem słuchawki.
To było 3 lata temu. W jednej krótkiej chwili straciłem wszystko. Mordercy byli naćpani nieznanym wcześniej syntetycznym narkotykiem, Walkirią. Po pogrzebie powiedziałem Aleksowi, że przechodzę do DEA. Przez 3 długie lata pracowaliśmy nad sprawą Walkirii. Aż wreszcie 2 miesiące temu jeden z informatorów doniósł, że Jack Lupino, szycha z rodziny mafijnej Punchinello, handluje tym draństwem. Przeniknąłem do struktur najgorszej rodziny mafijnej w Nowym Jorku i rozpracowywałem ją. Przyszedłem z zimnego mroku. Na zewnątrz miasto przypominało okrutnego potwora. Powoli wspinałem się po szczeblach mafijnej kariery. Starałem się dotrzeć do źródła narkotyku. Alex i Bibi byli moim jedynym kontaktem z agencją. Tylko oni w tym zawszonym mieście wiedzieli, co naprawdę tu robiłem.
Mówi Bibi, coś ważnego stało się z Jackiem Lupino. Musisz się natychmiast spotkać z Alexem na stacji Roscoe Street.
Nie rozmawiałem osobiście z Alexem, odkąd zacząłem działać jako tajniak. Na zewnątrz robiło się coraz zimniej, zimniej niż w sercu diabła. Na ziemię sypał się lód, jakby niebo miało się zawalić. Wszyscy szukali schronienia, oczekując rychłego końca świata. W metrze wcale nie było lepiej. To przeczucie uderzyło mnie niczym kula wystrzelona z bliska w twarz. Coś tu było nie tak. Beretta niespokojnie drżała pod płaszczem, ale drzwi wagonu już się za mną zamknęły. Nie było odwrotu. Następny przystanek, stacja Roscoe Street i Alex. Stację skrywał półmrok, a Alexa nie było nigdzie w pobliżu. Musiałem go podszukać.
Lecimy. Kurde, czy ja gdziekolwiek popatrzę, musi być krew? Ej.
Śmierć wisiała w powietrzu na Roscoe Street. Musiałem szybko znaleźć Alexa.
No, wziąłem, dobrze. Przeszukuję sobie szybkie wszystkie szafki. W poszukiwaniu czegoś przydatnego.
Tabletki mogły na jakiś czas powstrzymać ból.
Teraz tu nic nie ma, no to idziemy z powrotem.
Czy to nie Jake miał się tym zająć?
On i Miki poszli załatwić tego gliniarza na górze. Jaki mamy plan?
Prosty. Rozwalić każdego skubańca, który wysiądzie z pociągu.
Bomba. A nie było jeszcze pociągu?
Pojęcia nie mam. Poczekajmy, to zobaczymy. Ej.
Siema. Oj, ja mam cela. Dostajemy nową broń. Desert Eagle. Trochę mocniejszą broń od Beretty.
Tak. No i już po nim.
Co ty nie powiesz?
Co ty nie powiesz?
Cholera!
O! Dobra, udało się.
Ej, panowie, coś się stało? Ej, nie wygłupiaj. Cholera!
U, dostał. Się pozwijał. Niestety ja też oberwałem. Nie, nie dostanę tej broni. Idziemy w dół, niestety. Tu mogę iść? Nie, nie mogę. Trzeba iść tędy. Coś jest?
Ej.
Nie do wiary, przeżył. Uj, Max, wyskakuj. Dostajemy śrutówkę. I bardzo mało amunicji do niej.
Racja, masz rację.
Skoro tak mówisz.
O, czyżby zauważyli mnie?
Co do diabła?
O! Co to było? Aj, skubaniec wziął mnie od tyłu.
Ej, panowie, coś się stało? Ej!
Dobra, tam trzeba uważać. Dobra, tędy. Jest jakiś telepotający się koleś.
Cholera!
Okej. No troszkę mocniejsza jest ta broń. Jednak wolę używać pistoletu.
Nic takiego, spoko.
Co do diabła?
Panie, kur... Co za wstyd.
Ej, panowie! Coś się stało. Ej, ty!
Dobra.
Ej!
Nareszcie nie żyje.
Niedobrze.
Tak myślisz?
Ej!
O, widzę.
A!